Witam, w tym poradniku chciałbym pokazać Wam pewnego buga, którego odkryłem na serwerze FreeBuild. Mianowicie ta maszyna, jeżeli to tak można nazwać, wytwarza takie pewne pole, które odpycha mnie, połyka moby i można się teleportować przez ściany dzięki niemu, albo skakać jakże daleko. Na przykład wbija się tu, podskakuje raz, o, i w ogóle wyskakuje gdzieś w kosmos. Albo wchodzę tu i klikam cały czas prawym przyciskiem w tego kierunku i zaraz się tam tepnę. O, jestem. Tak jest fajne urządzenie, myślę. Albo kładę tutaj mob spawnera. Zaraz, o, zaraz się świnka. Powinienem zaraz połknąć. Świnko. Współpracuj. Świnka nie ma z nami zamiaru współpracować. O, jednak ma. Dobrze, świnka współpracowała. No i tu ją połykam. Teraz niestety, świnko, zakończę twój żywot. Jeżeli zrobicie sobie takie tutaj zamknięcie dla tego, to będzie wam w nocy połykało moby i będzie je zabijało od razu. Takie przydatne urządzenie. Teraz przejdźmy do tego, jak to wykonać. Zabierzmy się do roboty. Najpierw należy zrobić obramówkę. Obramówkę jako pierwszą, żeby wagoniki nie rozlazły nam się po całym świecie. Potem robimy takie kółeczko najzwyklejsze z torów. Później coś, żebyśmy mogli wrzucać tam wagoniki bez problemu. Bo tak cały czas ciężko klikać na tory, ponieważ one się zasłaniają sobą i sami będziecie próbować, to zobaczycie. Powiedzmy, ja dla efektu wrzucę dwa staki. Wy możecie więcej, mniej, próbujcie. Im więcej, tym większy efekt jest. Lepiej działa i w ogóle. No jest. Dobra, wrzucę te dwa staki. Coś się zacięło. Dobra. Znowu. Oh, Evil kurczak. Jezu.
Okej, wrzuciłem. Dobrze, jak widzimy, to już spełnia swoje zadanie, złapało właśnie kurczaka. A teraz, jeśli rozwalimy tą obramówkę lub jej wcześniej nie zrobimy, otrzymacie taki efekt. Dobra, oddalimy się w bezpieczną odległość. Czy to już jest zrobione? Próbujcie sami, może znajdziecie do tego jakieś inne zastosowania. Jakoś się nie chcą rozlecieć.
Za dużo kurwa chcesz.
No co, czy wy się możecie rozlecieć, no? Tak wiele od was wymagam. O, tak powinno to wyglądać.
Nie.
Nie, a nie jakieś pierdolenie się.
I od nowa, idioto. Od nowa. Ja bym to przewinął, by nie było widać, że to tak długo. Ale nie.
No nie.
Ja pierdolę, co ty zrobiłeś od nowa teraz?
No i dobrze. Ja tak chciałem może. Bóg tak chciał. Ja tego nie wytrzymam psychicznie. <laughs>
Ja już nie ogarniam tego. Piąty raz nagrywać to samo i <laughs> ciągle coś jest nie tak, kurwa.
No ej, tutaj się zryło
Jak nie nagrywasz, to zawsze ciągle, kurde, wypada tego od razu, jak tylko, a jak nagrywasz, to nie wypadnie, nie?
największe...
Dobra, zostaw to tam.
Co to jest? Samo jeździ w ogóle.
<laughs> Po trawie.
<laughs> W ogóle wyobraź sobie największa ilość zacięć się tego czegoś.
I od nowa jest.
Kurwa, no ile można, no? Przecież to się zacięło z 50 razy. Jak... A teraz małe sprostowanie. Wstawiliśmy tą ostatnią wpadkę dlatego, bo byliśmy zażenowani ilością wpadek podczas kręcenia tego poradnika, co zajęło nam ponad 3 godziny.
Mianowicie, podczas kręcenia już rozpętała się burza, dwa razy została nas noc, w trakcie kręcenia wybuchł przy nas creeper i wiele innych. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście przy tej ostatniej wpadce, ale na serio te wagoniki potrafią się rozpierzchnąć po mapie. No i mam nadzieję, że wam pomogłem. Piszcie pod spodem, czy macie jeszcze jakieś inne zastosowanie dla mojego urządzenia.